Sprawa wygląda następująco. No, mamy do czynienia niewątpliwie, ja mogę sobie pozwolić na trochę inną komentarz niż tutaj panowie adwokaci, z ogromnym skandalem. Po pierwsze, nie mamy dostępu do, do pełnych akt sprawy. Po drugie, po drugie sprawa, sprawa toczy się w kuriozalnej sytuacji, w której normalnie tego typu sprawy nie są procedowane przez prokuraturę, tym bardziej prokuraturę okręgową. Sprawa, zażalenie na, na e, środki zapobiegawcze nie, nie będzie się odbywała w, w sądzie rejonowym w Słubicach, tylko w sądzie okręgowym w Gorzowie Wielkopolskim. Szeroką opieką Ministerstwo Sprawiedliwości otoczyło mnie po to, żeby w mojej ocenie wskazywać na przestępstwo, którego nie dokonałem. Wszelkie dowody, które posiadamy w tej sprawie, wskazują na to, że nie popełniłem żadnego przestępstwa i prokuratura przestępstwa nie ma. I teraz uwaga. W tej chwili dokonano rewizji, przeszukania mojej osoby w trakcie po czynnościach z prokuratorem. Dokonywano rewizji no, jakby mojej, mojej osoby. Próbuje się dokonywać w tej chwili zaboru różnych moich przedmiotów po to, żeby w tej chwili poszukiwać argumentów do prowadzenia postępowania przeciwko mnie. I zaświadczam tutaj z tego miejsca, że będę dochodził sprawiedliwości, bo to, co się dzieje w prokuraturze, to, co decydenci polityczni, na co skazują tych prokuratorów, to jest po prostu barbarzyństwo, to jest przestępstwo, to jest proceder, proceder, który nie powinien mieć e, miejsca w, w polskim wymiarze, w polskim wymiarze sprawiedliwości. To wszystko służy tylko temu, żeby pozbawić mnie możliwości działań społeczno-politycznych, między innymi związanych z, z procesami migracyjnymi, przerzutem migrantów, migrantów do Polski. Co tu Państwu mogę, mogę powiedzieć? Rozszerzenie tego zarzutu dotyczy, proszę Państwa, śmieszna sprawa, dotyczy upublicznienia wizerunku, upublicznienia wizerunku e, funkcjonariusza Straży Granicznej. To co oni nie wiedzieli od trzech miesięcy, że takim, że takim, że taki, że taki, do takiego upublicznienia doszło? To jest po prostu pasówka, szukanie w tej chwili argumentów do tego, żeby znaleźć cokolwiek na mnie, żeby ta sprawa się toczyła, żeby królika gonić, a nie żeby go złapać. Tak więc powtarzam jeszcze raz, winni tej sprawy, w mojej ocenie, winni tej sprawy poniosą tego konsekwencje. To jest bandyterka, to jest przestępstwo w imieniu oczywiście prawa, które nie ma nic wspólnego z prawem, tak? Mówię, dzisiejsza kolejna rewizja mojej osoby, zastosowanie środków kompletnie niewspółmiernych do postępowania, które się toczy, Oznacza tyle, że mamy do czynienia po prostu z bandyterką polityczną na najwyższych szczeblach władzy, a jakich to Państwo sobie posłuchajcie. Co mówi Tusk, co mówi pan Szłapka, co mówi pan Kierwiński, co mówi pan e, Żurek i tak dalej. Oni publicznie mówią o tym, że będą nadzorowali, przynajmniej ja tak to rozumiem i myślę, że większość odbiorców tak to rozumie, że będą szukali haków na to, żeby Bąkiewicza po prostu posadzić i żeby poniósł odpowiedzialność. Zupełnie bezprawnie. Dziękuję bardzo. Przede wszystkim przyglądamy się pracy polskiego rządu, dlatego że mu kompletnie nie ufamy. No, postawienie mi czy zastosowanie środka zapobiegawczego w postaci niezbliżania się do granicy, czy przejść granicznych, tak jakby przejścia graniczne mógłbym mnie, nie wiem, siłą zmusić do zmiany zeznań na przykład, no, są kompletnie absurdalne. Tym się Państwo powinni się zająć, bo to kompromituje kompletnie prokuraturę, ministra sprawiedliwości, Donalda Tuska, pana Szłapkę, et cetera, et cetera. Dlatego, dlatego my patrzymy na ręce, patrzymy władzy na ręce, będziemy pilnowali kwestii migracyjnych i nie doprowadzimy do tego, do tego, co dzi-, przeciwko czemu dzisiaj protestują chociażby Brytyjczycy czy Anglicy we własnym kraju. Nie dopuścimy do tego, przeciwko dzisiaj czemu protestują Hiszpanie, Francuzi, Włosi, Niemcy, Szwedzi, et cetera, et cetera. Nie dopuścimy do tego. Z tego miejsca mówię, obronimy naszą ojczyznę, nasze polskie kobiety, nasze dzieci będą w Polsce bezpieczne. Mogą mnie zamykać, mogą mnie straszyć, mogą mi robić rewizję, mogą mi, przepraszam, w dupę zaglądać i tak, i tak sobie, i tak sobie. A żeby, a żeby nie było, to miałem przed chwilą rewizję, no to wiem, o czym mówię, prawda? Nie lekceważę.